Nie kawa, dobranoc Kedara. Stary przyszedł, po chwili poszedł. Ach, ten Kedara. Kiedyś to był widz. Oglądał. Próbował. Teraz. No, cześć, cześć. Siema. Przyszedłem. No, ale ja już idę. Trzeba iść. Nie wiem, skąd się zrobiło aż szesnaście godzin na tym streamie, no ale... Chyba nie mnie oceniać. Ile jeszcze Iron? E, Iron to jest tak, po prostu sobie gram, bo nie miałem żadnego... E, nie miałem żadnego tank requesta, więc po prostu sobie markuję na swoim koncie. Ostatni tank request miałem od... Od, od, od... Jeju.
Gąsienica zerwana, stoimy! Zawieszenie naprawione, ruszamy!
Pawian. Za długo gram.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Od kartona.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobranoc wam wszystkim, którzy idą spać sobie. Pa, pa, pa.
Tym go nie pokonamy.
Uj, przebiłem. Hmm.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Elwia, co to, co to za problem?
Dorwaliśmy go.
Bo ja nie widzę niczego złego w używaniu piekarnika o drugiej w nocy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Okej.
Jednego mniej. To musiał poczuć.
Biedni przeciwnicy. Tak bardzo masakrowani.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Uncle the Goat. Jeśli chodzi o e, czołgi, którymi gram w tym momencie z własnej woli, to jest, to są nowe czołgi premium, ponieważ wszystko inne na moim koncie jest markowane.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Przecież dajcie mi piętnaście minut całą bitwę, to ja sobie sfarmię po kolei każdego na tej mapie.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Oni w ogóle nie... żadnego tego parcia nie robią.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jeszcze ten Iron Rife, yy, Iron Arnie strzelał chociaż. A ci to już nawet nie strzelają. Gratulacje, mój malutki Remiku. O, nie, nie przebiłem.
Tym go nie pokonamy.
Boty grają lepiej.
To musiał poczuć.
Nie chciałem, żeby to tak wyszło. Bo ja chciałem i przejechać za tobą. No ale nie wyszło. Jak widać.
Czołg unieruchomiony.
O, Vipera strzela. Uwaga, Vipera strzela.
Skąd ty tyle masz? Nowe skrzynki otwierałeś? Przyznaj się, Remiku.
Działo uszkodzone. Kiepsko z celnością. Pojazd przeciwnika.
Jeśli chodzi o give, o te dawanie skrzynek ludziom, to dzisiaj przed snem to wrzucę ludziom, a wy macie trzydzieści dni na odebranie. No, dwadzieścia osiem, bo dziewiątego chyba się event kończy z, ze skrzynkami. Ojoj. Mamę i brata.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
A nie. Syna i córkę. Lul. Jak oceniam Chimerę? Taki czołguś. Raczej tak, Chimera jest spoko, jeśli chodzi o granie randomków. A kiedyś miała najwyższe wymagania ze wszystkich ósemek. Jeszcze przed Buraską. Grało się nią przyjemnie. Kamila jest ponad osiem tysięcy osób w drużynie już. I dziewiętnaście osób ma powyżej tysiąca punktów.
Do roboty.
W tym pierwsza ma tysiąc pięćset, tysiąc pięćset dwadzieścia jeden. Ja tu tylko gram w grę. Pomyślcie sobie, macie Prochorówkę i gracie coś takiego lightem. Lub coś takiego.
To musiało boleć. To musiał poczuć.
Przystępuję do wsparcia twojej pozycji.
Jestem zobowiązany.
To musiało boleć.
Light się ma ulał. Nasz. A, już obydwa. No, trzy trzy. W tym nie mamy już żadnego lighta.
Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Spokojnie, za, zaraz mnie wesoły nie będzie. Idę do paczkomatu wysłać paczki. Wykrzyknik, punktacja. I masz link do indywidualnych. Tak, wrócę. Wesoły to piętnaście minut. Mam nadzieję, że mi zejdzie.
To musiał poczuć.
Tylko wstyd mi, że tyle awków już dzisiaj miałem. Dzisiaj na koniec streama jeszcze muszę księgowemu wysłać dokumenty.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No jak chuj, jakbym się postarał, to robię misję, którą nie um- której nie umiałem zrobić Badgerem. Dingnąć dwa i pół tysiąca na bitwę. Kiedyś pogram może sobie Badgerem. Parę godzin spróbuję zrobić tą misję. Też wiem, że T dziewięć piątką i Tortoise'em też ludzie, ludziom się udaje to robić. Z konkiem.
Wykończyliśmy go.
Widzicie to? Ja mam pięć tysięcy dingniętego. No ja trójką. Mam pięć tysięcy dingniętego, ja mam full H P, jeden H X od arty dostałem na razie.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica naprawiona!
Żeby Vipera poszła A F K, czy odpuściła sobie strzelanie do mnie, bo na początku pruła strzał za strzałem.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.